Dzień dobry. Witam serdecznie w nowym vlogu w słoneczną pogodę. Jak to mówią, po deszczu zawsze przychodzi słońce i w końcu do nas zawitało. A jak i słońce świeci, człowiek ma lepszy humor, nie wiem jak wy, ale u mnie na pewno. Więcej energii i chęci do życia, od razu jakiś taki power jednak się włącza i w końcu chce się więcej robić. Ponieważ ostatnio taka była jesienna aura, rano zimno, wieczorem zimno, gdzieś tam deszcz popadał. Tutaj już trzeba by w ogród pójść znowu, ale kurczę, no mokro wszędzie, zimno. Aj, no chyba idzie jesień, nie ma co. No ale jakoś trzeba to będzie przecierpieć. Mam nadzieję, że szybko to wszystko minie. Chociaż tutaj u nas życie toczy się własnym rytmem. Kurki żyją swoim życiem, kaczuszki żyją swoim życiem, pszczoły też. I my również coś tam robiliśmy, już nie patrząc na tą pogodę, no bo wiadomo. Więc zapraszam do oglądania, co tam u nas nowego słychać. Moje bąble rosną i to całkiem, całkiem rosną. Zmieniają się, są coraz piękniejsze moim zdaniem. No niestety, jak zazwyczaj chodzą na raty po prostu. Teraz jest kolej tej strony od frontu. Ogólnie nie jest zbyt wcześnie, no ponieważ, ponieważ dzisiaj znowu padało, więc nie wypuszczałam jeszcze takich tych maluchów. O, właśnie tutaj jedne muszę wypuścić. Zaraz to zrobimy. Maluchy ze względu na pogodę zostały dłużej u siebie. Chociaż może nie są to już takie maluchy. <laughs> Proszę, proszę. A. Ze starszaków mam jeszcze kilka kurek i kogutków. Część udało mi się sprzedać, z czego bardzo się cieszę, chociaż pewnie i tak pójdą na rosół, wiadomo. Tutaj zamieszkały kogutki młodsze, ponieważ ogólnie musiałam porozdzielać. Cóż, kogutki chyba poczuły już, <laughs> poczuły już ten instynkt, no i maltretowały mi kurki, które niestety cierpiały. Tutaj kwoka chodzi, chodzi gdzieś z kurczakami, zaraz zobaczymy. O, nasza trójka. Piękna trójeczka. Hm. Kureczki znoszą jajka, no ale jest już dosyć późno na wysiadywanie, więc chyba w tym roku już małych kurczaczków nie będzie. A, tutaj jest nasza najmłodsza kwoka, w sensie najmłodsze też kurczaczki. Sama kwoka może młoda już nie jest. Zapraszam, zapraszam. O, widać normalnie po deszczu jeszcze są ślady.
Każdy kurczaczek z innej parafii. <laughs> Ale też mama jest cudowna. Po prostu naprawdę jest taka fajna. A można sobie podejść, kurczaczka normalnie wziąć, a ona nic nie powie. Prawda? Prawda? Sileńka. Hej, malutku. Hej, malutku. Cudaki. I ostatnie kurczaki. No właściwie większość jest na wybiegu. Tutaj nie, nie mogę otworzyć, bo zaraz na hura między nogami, jak zwykle mi poprzelatują. Ale myślę, że dobrze widać. Są i silki. No i tutaj są właśnie dziewczyny. W większości są dziewczyny. Może być jakaś pomyłka, ale właśnie zostały te rozdzielone. Kogutki poszły na sam koniec. Trochę mam tej ekipy. Jest się kim pocieszyć. Fajnie jest popatrzeć. Najbardziej lubię, kiedy otwieram i one wszystkie wylatują na hura. Albo jak przychodzę tutaj i mnie widzą, też do mnie biegną. No to jest takie naprawdę pocieszne. O, jest kwoka i grzebusie moje małe, jak zawsze. Tak, i jest, jest pani kwoka i si-, sileczki. Kwoka, karzełek, kochinek i, i sileczki. No świetne są. Dwa lokowane będą. I jak widać, bardzo im tu dobrze. Tak jak, tak jak dostałam podpowiedź w komentarzu, aby wyściółkować trawą, tak ściółkujemy tu trawą. I jak widać, najbardziej to się podoba to kurczaczkom. Ale też y, przyznam, że ogólnie trawa zdaje egzamin. Nie wszystkie maliny się przyjęły, ale nie jest źle. A, tutaj jeszcze, tutaj sobie zaszkółkowałam tu po prostu piasek i są nasze przecięte tujki. Zobaczymy, co z tego wyjdzie. I mam też porzeczkę. Fakt to tak na pierwszą szkołę. Zobaczymy, czy coś z tego będzie. Ale będę chciała sobie zrobić taką rozsadę czarnej porzeczki. Ponieważ lubię czarną porzeczkę na drzemy, więc chciałabym więcej i docelowo myślę, że ta czarna porzeczka będzie posadzona tak tam, przy, przy sąsiadki siatce. Chciałabym po prostu jak najwięcej poobsadzać tutaj i głównie to właśnie drzewka owocowe i krzewy owocowe, ponieważ naprawdę fajnie jest pocieszyć się swoimi takimi zbiorami, maliną na przykład. Mieliśmy sporo malin, jeszcze, jeszcze mamy maliny. Nawet wczoraj zbierałam przed deszczem. Jeżyna, jeżyna zaczęła być, już jest dosyć słodka.
Ta, która jest dojrzała, jest słodka, można ją jeść. I to jest bardzo dobry pomysł, aby użyć jeżyny jako barwnik, ponieważ ręce to miałam po prostu niebieskie przez, przez kilka dni, nie mogłam ich odmyć po zbieraniu. I kaczuszeczki moje, moje kochane. Hej, hej, hej kaczuszeczki. Chciałam się tylko upewnić, bo według nas są to dwie dziewczyny, ponieważ w, jak dobrze pójdzie i się nic nie zmieni, to w ten weekend będzie do nich kaczor. Chcemy kupić kaczora staropolskiego, takiego no, do, domowego i mam nadzieję, że kaczuszki gdzieś zamieszkają w nim, z nim albo w tej właśnie budzie, która przeznaczona jest dla nich, ale nie używają. No albo nie wiem, może jakoś do kurnika będę zapraszała, ponieważ no boję się, jak będzie z tą zimowlą. O, o, o. Namyśliła się. Małe dziób-dziuby. <laughs> Rano, kiedy przychodzimy tutaj robić obrządki i na przykład nie podejdziemy do kaczuszek, to one wychodzą na brzeg i to naprawdę bardzo blisko. Przychodzą się po prostu przywitać. Nasze pszczoły mają się chyba dobrze. Są już zakarmione na zimę, więc trzymam kciuki, aby zimowla była całkiem dobra. Wszystkie rodziny, mam nadzieję, mi przeżyją. Teraz jak mamy te powałki, to naprawdę, te takie przezroczyste, naprawdę jest dużo łatwiej kontrolować temperaturę i w ogóle, więc no mam nadzieję, że to też będzie plus i zimą będę sobie swobodnie zaglądała, nie denerwując pszczół właśnie. Więc y, myślę, że, że będzie wszystko w porządku. Uuu, to chyba są bezpańskie pieski, tam biegną, nie wiem czy widać. Lubię pieski, ale takie, których nie znam, wolę się utrzymać od nich z daleka. A chciałam iść na ogród, chyba później. No, tutaj jak zwykle taki rozgarbiaż, ale mam już, przygotowałam właśnie, wyczyściłam trochę i przygotowałam miejsce. Tu przyjedzie nowa bela ze słomą dla, dla moich kurczaczków. No czeka już plandeka i szybki mały obchód po foliaku. Mam już pewne spostrzeżenia. Za dużo tutaj się aż tak bardzo nie dzieje. Trochę mi to zarosło. Jak było gorąco, nie dało się tu wejść.
Najlepsze pomidorki, najlepsze, które jeszcze tutaj owocują, znaczy nie tylko one owocują, ale najwięcej i najsmaczniejsze, to są, to jest odmiana Black Cherry, z tego co pamiętam. I szkoda, że mam ich tak mało, ale w następnym roku postaram się więcej, ponieważ naprawdę zadowoleni bardzo jesteśmy ze smaku i w ogóle. Mam kilka papryk takich, takich domowych i są jeszcze pomidory, które były przesadzane z tych takich plastikowych doniczek. Tak, niestety jak było bardzo gorąco, to zaczęło się to wszystko parzyć. Więc tak byle jak dosłownie przesadziłam je do gruntu i one mi urosły. Yy, urosły, jestem zaskoczona właściwie, ponieważ tak trochę no, straciłam nadzieję, że coś z nich będzie. Nie wiem, czy zdążą mi dojrzeć, ponieważ jest już dosyć zimno w nocy, ale u nas tutaj jeszcze nie jest tak źle. Tu w foliaczku tym jest naprawdę dosyć, dosyć ciepło. O, coś z tego będzie, coś z tego będzie. A, zostawiłam tu sobie ogórki na nasienie. Nie wiem, no tutaj to już ten się nie nadaje, ale te chyba żółte. Tylko nie wiem, czy to ma sens. Jeszcze będą szklarniowe ogórki. Nie jest najgorzej. I tutaj jeszcze były kwiaty, więc może coś jeszcze będzie ze szklarniowych. Papryczka, tu już tu czerwona. Papryczka czerwona. No i później zostaną mi już tu w większości porządki. Ale zauważyłam po prostu, że pomidory jednak muszą być w foliaku, bo te ładniejsze, które miałam w gruncie, wszystkie mi zjadła zaraza i musieliśmy usunąć szybko, szybko. Więc tak, z jednej strony będą, tak jak widać, ogórki, papryka, a tu będą pewnie pomidory. Tylko plan jest taki, aby tutaj wybrać jednak tą ziemię, dać ziemię z kompostownika, nie, po prostu wszystko, no jednak musi rosnąć w gruncie. Mieliście rację, no tak, te doniczki to jednak tak nie stuprocentowo zdają egzamin. Wydaje mi się, że po prostu jest, chyba parzy się ta ziemia i jest gorąco, ale jeszcze tak, tutaj pomidory były podlewane, wszystko właściwie było podlewane gnojówką z pokrzywy i drożdżami. I wydaje mi się, że może to też dlatego te pomidory tutaj jeszcze są, nie przepadły mi.
Nasz kompostownik, powiedzmy, że produkuje nam ten kompost, to się przerabia. Przerzucaliśmy ostatnio, ale okazało się, że nawet jak padało, to było dosyć sucho tak w środku. No i cóż, podlewamy, trochę podlewamy, nawet jak pada, to lejemy. Ale mam nadzieję, że po prostu będzie to bardzo dobry kompost pod uprawy. No i nasze wielkie maliny, maliny, które jako pierwsze dały owoce, jako pierwsze przekwitły. I tak naprawdę nie wiem, co z nimi zrobić, czy mogę już je ściąć, jak bardzo mogę je ściąć, ponieważ nie wiem, czy to jest taka odmiana jednoroczna, czy dwuletnia. I tak szukałam informacji już, ale no trudno mi stwierdzić. Na pewno jest wczesna, malina była dosyć wczesna, no i bardzo wysoka rośnie. A to też no dla mnie, no jak ja jestem taka niska, to naprawdę musiałabym z drabiną, jeżeli będzie taka dalej. I właściwie nie wiem, jak, jak bardzo, na jaką wysokość najlepiej byłoby ją po prostu ściąć. Ale też nie zauważyłam, żeby dużo odbijało od niej takich odrostów. Może one będą dopiero na, na, na wiosnę. Nasze skrzynie. Jeszcze coś w nich jest tutaj, jak widać. Na pewno pietruszka. No buraki po prostu są mega duże. Po, właściwie to mogę powiedzieć, że przerosły mi te buraki. Yy, mam jarmuż, sałata. Sałata była pikowana od sąsiadki. Taka powiedzmy dzika, ale na kanapkę jest sałata. Jeszcze, jeszcze jest cukinia. I te nasze dynie. Hmm. Są dwie, dwa duże owoce. Nie wiem, czy to już czas na zrywanie, ale widziałam, że tam na polu takie zwyczajne dynie jeszcze są. Nikt ich nie, nie zrywa, więc ja też jeszcze się z tym nie spieszyłam. I już powoli przygotowuję tutaj sobie miejsce na, na kolejne takie skrzynie. Jeżeli wyjdą skrzynie, a jak nie, to po prostu podwyższane grządki, ponieważ, ponieważ fajnie, dużo lepiej rośnie i jest tak wygodniej jednak w tych skrzyniach uprawiać może taką niewielką ilość pewnych warzyw. Nasza piękna jeżyna. Jeszcze niektóre owoce dojrzewają, część już no niestety gdzieś tutaj mi nawet popleśniała, szkoda, ale na pewno, na pewno pójdą do sokowirówki wraz z malinami. Wczoraj zebrałam i nie jest wcale teraz już taka dojrzała, to... Och, piękny motylek. Dojrzała nie jest, nie jest taka kwaśna, gorzka, trudno powiedzieć już nawet jaki to straszny smak był. Ale z malinkami i z, z innymi dodatkami będzie smaczny, zdrowy sok, taki domowy.
No i cóż, długo się nie pocieszyłam tym słoneczkiem, ale zaraz zobaczymy, co Wojtek robi i co tam stworzył. Zaraz zobaczymy. O, są moje nowe wyjściowe, powiedzmy, że gumiaczki, no ale to są akurat z pianki. Znalazłam takie z ocieplaczem, ponieważ ostatnio tak strasznie zmarzłam, przeziębiłam się trochę, ale zobaczcie. Wojtek postawił takie coś. Pompa ciepła. Yy, <laughs> no właściwie tak, działać działa. Yy, był pan z serwisu, ale no cóż, yy, Wojtek robił pierwszy raz, więc wyszła mała poprawka, chociaż i tak jestem z niego bardzo dumna, ponieważ tylko jedna mała poprawka, jak na pierwszy raz w życiu coś robienie takiego czegoś. Więc yy, naprawdę ja jestem, jestem pod wrażeniem, nie wiedziałam, że mój mąż tyle rzeczy potrafi robić. A pokażę wam, mój, pokażę wam w środku, jak to wygląda. Uff, to dopiero, ile tego było wszystkiego, to aż mnie głowa bolała. Po prostu martwiłam się, czy to wszystko będzie działało. Ale ogólnie już poprawka zrobiona, przyjedzie pan, podbije gwarancję. No i oby wszystko działało i oby to się opłaciło. Bo tutaj to wiadomo, dzisiaj się opłaca, a jutro może być różnie. No, jest Wojtek i chyba coś...
Cześć.
Cześć Wojtek, opowiesz coś trochę, co to tam jest?
No na zewnątrz, jak było widać, pompa ciepła monoblok, czyli całość jest na zewnątrz.
Tak, tutaj
Tutaj wchodzą rurki z ciepłą wodą, znaczy z wodą zasilającą, z wodą powrotną. Elektronika, która steruje pompą ciepła.
dużo rurek,
Tak, rurki idą po drodze, jest też filtr magnetyczny, filtr siatkowy.
inne rurki.
I tak, i wszystko wchodzi do bufora. Jeszcze nie jest tu skończone, dlatego tak brzydko wygląda.
Tak, ogólnie przepraszamy za ten no, bałagan, no ale cóż, gdzieś to trzeba trzymać też.
Jesteśmy w trakcie pracy jeszcze. I wszystko wchodzi do bufora, który grzeje wodę do użycia i na grzejniki oraz podłogówkę.
Tak, no jest ta grzałka, która może nie będzie używana, ale ogólnie co? Piec też jeszcze może, piec może działać, tak?
Tak, to wszystko jest podłączone razem, może działać piec, chwilowo odłączony na brak czasu kominek, ale to w przyszłości podłączy się kominek też razem do tego bufora, żeby można było korzystać z palenia i ciepłej wody, ogrzewania domu.
No i bardzo fajnie.
Dodatkowo wszystko jest zrobione jeszcze tutaj, może pokażemy.
Aha.
Yy, sterownik instalacji.
który steruje temperaturą na wodę na grzejniki, na podłogówkę oraz zawory termos, nie termostatyczne, tylko elektroniczne zawory mieszające do dwóch obiegów.
A to?
Jeden do grzejników, a ten obieg jest do podłogówki.
No, to wszystko chyba będzie lepiej działało niż do tej pory, tak?
Tak, musi lepiej działać. No, mam, mam nadzieję, że będzie działało lepiej.
No ja też. <laughs> Też mam taką nadzieję.
Także właśnie chyba pompa się włączyła, bo jest test po...
A ten, ta pompa...
Też na lato będzie wszystko działało. Jest wszystko podłączone, może z rurki zaizoluję. Ta pompa do ciepłej wody może na lato będzie włączana.
No to fajnie, to dziękujemy.
Proszę bardzo.
Poczekamy na serwis, czy, czy, wszystko, czy już na pewno?
Znaczy serwis to ja wysyłam tylko do serwisu zdjęcia tych, yy, tych elementów, które dołożyłem i serwis już podbija gwarancję, przesyła wszystko mailem do mnie.
Aha, czyli no fajnie. To teraz y, cieszmy się, aby działało.
Tak.
<laughs> Znaczy,
No chyba działa, chyba się załączyła pompa. Tak, pompa już się załączyła. Słyszę, że sprężarka startuje i wentylator też wystartował. Dopiero zaczyna, więc nie jest tak głośno, jak pewnie będzie głośno.
myślisz?
Ale da się, yy, da się wytrzymać.
No w domu tego nie słychać, jak jest teraz.
Nie, nie słychać tego w domu, nawet w garażu nie słychać. Yy, no ale też jest dobra temperatura dodatnia w tej chwili trzynaście czternaście stopni, to powinno być.
Okej. Zobaczymy, jak to będzie w czasie, prawda?
Okaże się wszystko w najbliższych miesiącach.
Dokładnie. Tak fajnie, dzięki.
Nie ma za co, proszę bardzo.
Właśnie przyjechała do mnie papryka, pomidory, takie najzwyklejsze pomidory, powiedzmy, że z pola. Więc ja się z Wami żegnam, biorę się za robienie leczo, no i na pewno jakieś przetwory. Szczerze polecam ketchup z cukinii, jeszcze jeżeli jest cukinia na ogrodzie. Naprawdę dla nas wyszedł rewelacyjny. Wcześniej nigdy nie robiliśmy, to był pierwszy raz, ale już zostanie z nami na zawsze. No i myślę, że tutaj te leczo też, leczo albo taki sos też do słoików, coś z tego zrobimy. Także dziękuję za oglądanie, pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.